Cześć! W tej serii ćwiczeń skupimy się na precyzji rytmicznej i timingu. Będziemy grać różne czterotaktowe patterny, ale tylko na jednym dźwięku. To świetny sposób na poprawę rytmu i kontrolę groove'u. Zaczynamy. Krótki tip dla Was, takie podsumowanie tych wszystkich ćwiczeń. Tak naprawdę polecam Wam ćwiczenie od uderzeń na każdą miarę, w tym przypadku myślimy ćwierć nut, tak, to są nasze ćwierć nuty, po 32, tak, czyli mamy tutaj wartości taka, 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 taka i przechodząc sobie tak naprawdę przez wszystkie wartości i przez ósemki, triole, szesnastki, piętole, szesnastkową triolę, 32. Oczywiście możemy to nazywać jeszcze te wartości trochę w inny sposób, ale mam nadzieję, że rozumiecie zasadę tak naprawdę, która jest za tym ćwiczeniem. Oczywiście najważniejsza jest precyzja. Ja też ominąłem tutaj, można powiedzieć, 7 wartości na jedno uderzenie. Trochę byłoby to trudne, oczywiście jest to możliwe do zagrania, tak żeby mieć raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Powiem szczerze, tutaj nie czuję się tak na siłach w tej wartości akurat. Ominąłem sobie to i ćwiczę raczej wszystkie te ćwiczenia, które Wam właśnie przed chwilą podałem. Jest to super element, żeby zacząć każdy dzień z gitarą basową. Układa to bardzo dobrze nasze poczucie timingu i możemy dzięki temu naprawdę fajnie też wczuć się, powiedzmy, w rytm i puls danych utworów. Dzięki wielkie. Spędź z tym ćwiczeniem każdego dnia krótką chwilę, a zobaczysz, jak wiele ono może Ci dać. Zapraszam Cię także do dołączenia do mojego Patronite'a. Znajdziesz tam PDF-a do tego ćwiczenia oraz wiele różnych materiałów. Baza stale się rozwija, także myślę, że znajdziesz wiele ciekawych i inspirujących rzeczy. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym wideo.